Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na kanale Wykreuj Swoje Życie. Ja jestem Basia i razem z Aleksandrą tworzymy ten kanał. Kanał, na którym rozmawiamy na tematy związane z manifestowaniem pragnień. Więc jeśli jesteś tutaj nowy, a interesuje Cię taka tematyka, to zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka. A jeśli Ci się spodoba, polajkuj, zasubskrybuj i koniecznie zobacz nasze wcześniejsze filmiki. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, a co jeśli nie potrafię ignorować tej rzeczywistości. Ale zanim przejdziemy, to zapraszam Was jeszcze do naszej strony internetowej, na naszego Facebooka i naszego Instagrama, ponieważ mamy tam masę motywujących postów. Są posty z sukcesami, które potwierdzają to, o czym my tutaj z Olą mówimy. Potwierdzają to, że można osiągnąć każde pragnienie i każdy cel. Już niebawem rozpocznie się kolejna edycja naszego kursu na S P, czyli konkretną osobę. I niezależnie od tego, czy manifestujesz powrót byłego partnera, czy jest to nowa miłość, czy jest jakakolwiek osoba, która chce, żeby pojawiła się w Twoim życiu, to zapraszam Cię do udziału w tym kursie. Żyjemy w tym świecie fizycznym, w tym świecie trzy D, którego tutaj doświadczamy. My obserwujemy różnego rodzaju zdarzenia, sytuacje, tak, no po prostu widzimy, jesteśmy obserwatorami, mamy oczy, więc widzimy, mamy uczucia, więc czujemy, dotykają nas pewne sytuacje, coś się zadzieje w tym naszym życiu takiego, co nam się nie podoba, co nas dotknie, co nas rozczaruje, tak? I jak tu teraz mm, zignorować to wszystko, tak? Jest to mm, jakby ciężkie takie e, ogarnąć tym naszym umysłem, jak ja mam e, zignorować to, że ktoś mnie zranił, jak ja mam zignorować to, że na przykład właśnie straciłam pracę, jak ja mam zignorować to, że nie mam pieniędzy, jak ja mam zignorować to, że jestem sama, nie mam tego partnera, jak ja mam zignorować to, że to, czego chcę, dalej nie przyszło, że ktoś mi dokuczył, że ktoś mi powiedział coś niemiłego, że szef mnie zignorował, że szef mnie nie docenił, że teściowa mi to powiedziała, co mi powiedziała, że przyjaciel mnie rozczarował. No dzieje się masę tych różnych dziwnych rzeczy w tym naszym świecie trzy D. My tego doświadczamy. No i teraz, no i zignoruj to człowieku, tak? Jak my to mamy zignorować? To jest tak naprawdę coś, czego się można nauczyć. I teraz to najważniejsze, co Wam powiem, to jest to, że często my tego nie możemy zignorować, ale My możemy wybrać reakcję na to, czyli już reakcja na daną sytuację, na daną okoliczność należy do nas. To od nas zależy, jak my na to zareagujemy, tak? I wiadomo, że my często reagujemy emocjonalnie, tak? I y, często właśnie, ponieważ coś się dzieje, jesteśmy w tych emocjach, no to opanuj teraz się. Opanuj tą złość, opanuj tą wściekłość, tak? Jak tu to wszystko w tobie buzuje, nie? A wiem przecież, że skoro manifestuję, to nie powinienem reagować, to powinienem zignorować. Jak to zrobić? I teraz najlepsza wiadomość, jaką możesz kiedykolwiek usłyszeć. Jeśli nawet zareagujesz na tą rzeczywistość, czyli zareagujesz nie tak, jakbyś chciał, wejdziesz w to emocjami, wkurzysz się, wykrzyczysz, wywrzeszczysz, popłaczesz sobie, tak? Powiesz, co miałeś powiedzieć, wywalisz to wszystko z siebie, poczujesz się lepiej, to później macie, kochani, takie cudowne narzędzie do wykorzystania, które dał nam Neville i jest to rewizja. Rewizja jest cudownym narzędziem, którego często nie doceniamy, z którego często nie korzystamy i niezależnie od tego, czy wykorzystasz tą rewizję momentalnie, wtedy, kiedy już te emocje cię opuszczą, tak? Czyli kiedy się uspokoisz, kiedy już się tak, wiesz, wywrzeszczysz, wykrzyczysz, wyładujesz to z siebie, możesz wykorzystać rewizję, czyli możesz zobaczyć tą scenę zupełnie inaczej. Możesz zobaczyć tą scenę taką, jaką chcesz, żeby ona była, tak jak, jak chcesz, żeby ona przebiegła. Ona przebiegła zupełnie inaczej, czyli ten szef, on cię nie wkurzył, czy, a on cię pochwalił, tak? Ten partner wcale z tobą nie zerwał, tylko powiedział ci, że cię kocha. Możesz tutaj puścić wodze fantazji, możesz wymyślić sobie sceny, jakie chcesz, ale ważne jest, żeby w tym momencie, kiedy tworzysz tą scenę, kiedy już ją stworzysz, później nie wracać do tego, co było, tak? Zbudowałem nową scenę i utrzymuję ten stan, czyli utrzymuję tą wizję tej nowej sceny dłużej, aniżeli zaistniała sytuacja się wydarzyła, tak? Czyli byłem w jakiejś sytuacji, no oczywiście ten czas nam jest ciężko określić, ale staram się w tym stanie nowym, czyli w tym nowym wyobrażeniu być dłużej, być dłużej w tej wizji, dłużej myśleć o tym, czego chcę, dłużej właśnie myślami i słowami potwierdzać, że jest właśnie tak dokładnie, jak sobie stworzyłam tą scenę. Czyli mówię do siebie wszystkie te zdania, które potwierdzają, że było dokładnie odwrotnie niż zaistniała sytuacja. Okłamuję tak jakby siebie, ale nasza podświadomość, ponieważ ona nie ma pojęcia, co jest fikcją, a co prawdą, przyjmie wszystko to, co ty jej podsuniesz. Ona przyjmie wszystko, ona z tobą nie będzie dyskutowała, ona nie będzie tego w ogóle poddawała w wątpliwość, jeśli ty będziesz się przy tym upierał i będziesz cały czas twierdził, że jest dokładnie tak, jak chcesz, tak? Czyli niezależnie od tego, o czym ty myślisz, ona to wszystko przyjmie.
i uzna za prawdę. Więc kochani, jeśli ty już zareagujesz na tą rzeczywistość trzy D, to ty robisz rewizję. A jeśli potrafisz opanować emocje, jeśli potrafisz zareagować zupełnie inaczej, czyli jeśli uświadomisz sobie, że przecież to, to jest kłamstwo, ta osoba, która jakby przejawia się teraz w tej mojej rzeczywistości, to tak naprawdę jest moim hologramem, to wszystko wypływa ze mnie, czyli ona tutaj przyszła, pokazuje mi, że ja jeszcze muszę tam nad sobą popracować, aha, ona mi pokazuje na przykład, że o, ty się nie doceniasz, tak, szef ci nie dał podwyżki. Nie doceniasz się, kobieto. Musisz wziąć się za siebie. Wiem, że muszę znowu popracować nad tym założeniem, tak? Czyli tak naprawdę nie muszę być wkurzona na tą osobę, bo ona mi tylko pokazuje to, co chcę mieć. I właśnie chodzi o to, że tą reakcję wybieracie sami, ale ta reakcja druga, którą przedstawiłam, często już wynika z takiego um, treningu, tak? Ja trenuję. Ja zaczynam panować nad emocjami, kiedy mam tą świadomość, że to wszystko, co się rozgrywa teraz na ekranie mojej rzeczywistości, jest moją kreacją i ci ludzie mi pokazują to, co mi się być może teraz nie podoba, ale pokazują mi to właśnie po to, żebym ja się mogła zmienić. Więc tak naprawdę mogę im podziękować, że mi to pokazali. I kiedy my sobie to wszystko uświadomimy, kiedy sobie to tam poukładamy w tej głowie, możemy wybrać zupełnie inną reakcję, tak? Możemy tak jakby wtedy zareagować zupełnie inaczej. Możemy po prostu nie odnieść się do tego, co się zadziało. Możemy popatrzeć, uśmiechnąć się i zobaczycie, jak te osoby będą zdziwione, będą po prostu w szoku, że ty nie zareagowałeś, że ty nie odpyskowałeś, że ty nic nie powiedziałeś, bo tak naprawdę to, co ty robisz w świecie trzy D, nie ma żadnego znaczenia. Twoje zachowanie w świecie trzy D nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma tylko to, co zrobisz w świecie cztery D. Czyli wykorzystując rewizję, tworzysz w świecie cztery D zupełnie inny obraz, tak? Czyli bez względu na to, co zrobisz w tym świecie trzy D, jakkolwiek nie zareagujesz w tym świecie trzy D, ty rewizją zmieniasz rzeczywistość. Ty rewizją budujesz swoje nowe jutro. Ty rewizją sprawiasz, że rzeczywistością staje się to, o czym myślisz w danej chwili. Więc kochani, tak naprawdę summa summarum, wcale nie musisz ignorować tej rzeczywistości. Możesz wybrać tylko reakcję na tą rzeczywistość. Możesz zdecydować, jak chcesz zareagować, a nawet jeśli zareagujesz nie tak, jakbyś chciał, to robisz rewizję. Więc zobaczcie, kochani, jaką wy macie moc, jaką wy macie władzę. Ta władza należy do was. I tą władzą jest wasz umysł. Wszystko to, co tam tworzycie. Wszystko to, co tworzycie w swojej własnej wyobraźni, to jest ta moc, to jest ta władza. Więc tak naprawdę znaczenie ma tylko to, co ty w przeważającej części dnia Wkładasz do swojej głowy swoimi myślami, swoimi słowami i swoimi wyobrażeniami. Więc cudownym narzędziem jest rewizja, którą możecie wieczorem wykorzystać i pozmieniać każdą scenę. Jeśli tego nie zrobisz w ciągu dnia, to wieczorem możesz pozmieniać każdą scenę. Możesz zmienić każdy obraz i z tym nowym obrazem zasnąć. A kiedy wstaniesz, nie wracać do starej historii. A więc wychodzi na to, że ignorowanie rzeczywistości polega raczej na wybieraniu reakcji na tą rzeczywistość, bo nad tym możecie zapanować i to możecie wybrać. A jak się Wam nie uda, to wykorzystujecie rewizję. Kochani, zobaczcie, jaką macie moc. Dziś wieczorem, kiedy się położycie do łóżka, zróbcie rewizję, zmieńcie każdą sytuację, która Wam się nie podobała i możecie tak robić każdego dnia. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.